Dobry wieczór.
Uwielbiam panią.
O, dziękuję bardzo, bardzo pani dziękuję. O to w ogóle nawiążę do tego symbolu, słuchajcie. Bardzo często teraz na spotkaniach ze Sławomirem Mentzenem, jak jeździmy w ramach trasy Mentzen 2025, pokazuję takie serduszko. I to jest wyraz mojej sympatii do was, mojego uznania dla was, że przychodzicie na te spotkania razem z nami, stoicie tutaj, marzniecie, potem stoicie, żeby sobie zrobić z nami zdjęcie, porozmawiać z nami, słuchacie tego, co mamy wam do powiedzenia. I wyobraźcie sobie, że żyjemy w kraju, w którym ten przesympatyczny symbol został obrzydzony. Wstawiłam na swoje media społecznościowe zdjęcie właśnie z tym serduszkiem i ludzie zaczęli mnie hejtować, że jak ja śmiem pokazywać symbol Donalda Tuska. Mówię, no okej, dla mnie to jest symbol. Dokładnie. I wszystko nam obrzydza. I to jest właśnie wniosek, jeden właściwie z głównych wniosków, które można wysnuć po rządach Donalda Tuska. Ten człowiek wszystko nam obrzydza. Do tego stopnia, że już nawet nie można pokazać sympatii w ten konkretny sposób. Ale wróćmy teraz do rzeczy poważnych. Szanowni Państwo, jesteśmy w kluczowym momencie naszego życia politycznego. Kończy się właśnie maraton wyborczy, który zaczął się w 23 roku wyborami parlamentarnymi, potem były wybory samorządowe, później wybory do Parlamentu Europejskiego i teraz mamy creme de la creme, czyli wybory prezydenckie. I od tych wyborów, szanowni Państwo, będzie zależało bardzo wiele. Bo teraz troszeczkę żyjemy w takim przekonaniu, że prezydent to jest w sumie taki strażnik żyrandola, że tam nie za bardzo coś może. W zasadzie to jest stroną konfliktu między PiS-em a Platformą. Zawsze wiemy, po której stronie się opowie, w zależności od tego, z której opcji jest wybrany. A prezydent ma bardzo szerokie kompetencje. Kompetencje, które są konieczne do wykorzystania w tak ważnym momencie politycznym, w jakim znajdujemy się w tym momencie, w tak historycznym momencie politycznym. Bo zobaczcie, co się dzieje w Europie, zobaczcie, co się dzieje na świecie. Idzie z jednej strony rewolucja zdrowego rozsądku, a z drugiej strony kontrrewolucja. Właśnie kontrrewolucja tego zdrowego rozsądku, gdzie my powracamy do tego, co jest normalne. Powracamy do tego, co wyznajemy w naszych wartościach. I potrzebujemy prezydenta, który będzie stał na straży tych wartości. Potrzebujemy prezydenta, który wreszcie będzie nas godnie reprezentował. Potrzebujemy prezydenta, który będzie prowadził politykę zagraniczną opartą o interes Polski. Nie tak jak Andrzej Duda, kiedy zaczynał swoją przygodę z Pałacem Prezydenckim, nawet miał dobry kierunek swojej polityki zagranicznej. Chciał wtedy zacieśnić nieco współpracę z Chinami, spowodować, że ta współpraca między Polską a Chinami będzie większa, jedwabny szlak czy inne inwestycje, które miały w Polsce powstać, ale szybko Amerykanie go usadzili i tak już zostało do tej pory.
Potrzebujemy prezydenta, który przywróci Polsce godność. Potrzebujemy prezydenta, który zadba o nasze bezpieczeństwo i mówię to jako europoseł, który w Parlamencie Europejskim zajmuje się paktem migracyjnym. Szanowni Państwo, klamka zapadła. Pakt migracyjny wejdzie w życie w 26 roku i to, co mówi Donald Tusk czy Rafał Trzaskowski, że my nie będziemy przyjmować imigrantów, że pakt migracyjny nas nie obowiązuje, to jest kłamstwo. I problem polega na tym, że oni nam tutaj mówią, że zostaniemy z tego wyłączeni, ale wiceprzewodnicząca Komisji Europejskiej mówi, że nie, że to jest nasz wspólny pakt migracyjny, że to jest nasza wspólna polityka migracyjna, którą będą mieć wszystkie państwa członkowskie na takim samym poziomie. Bo wszyscy musimy się wykazać solidarnością. Nie, nie musimy. My musimy zadbać o nasze bezpieczeństwo. A oni jak chcą sobie sprowadzać problem na swoje głowy, to niech sobie z tym problemem radzą sami. My potrzebujemy prezydenta, który będzie reprezentował nas, a nie interesy partyjne, nie interesy prezesa swojej partii. I takim prezydentem, niezależnym prezydentem politycznie, finansowo będzie Sławomir Mentzen. Dlatego 18 maja wybór jest bardzo prosty, bo wreszcie mamy szansę na alternatywę. Wreszcie mamy szansę na nową jakość i świeżą krew w polskiej polityce. Wreszcie mamy nową nadzieję w polityce. I tą nową nadzieją jest Sławomir Mentzen. Bardzo Państwu dziękuję.